Kolejny potwierdzony przypadek koronawirusa w województwie śląskim. Już rano poinformował o tym prezydent Marcin Krupa.
Wiemy o sytuacji, która ma miejsce na obszarze naszego miasta, na terenie naszego miasta w dwóch szpitalach. Mamy dość trudną sytuację, w której stwierdzono obecność ludzi czy człowieka zarażonego i z tego powodu te szpitale od dzisiaj przestają funkcjonować. Są to szpitale, które nie są w zarządzie miasta Katowice.
Te dwa zamknięte szpitale to placówki medyczne Śląskiego Uniwersytetu Medycznego w Katowicach przy ulicy Ceglanej i przy ulicy Medyków.
Dzisiaj wprowadziliśmy zakaz planowanych wizyt zarówno w poradniach ambulatoryjnych, jak i również wizyt planowanych oraz zabiegów. Obejmuje to zarówno lokalizację na ulicy Medyków 14, jak i na Ceglanej 35, czyli cały szpital Uniwersyteckie Centrum Kliniczne, jak również izba przyjęć zarówno na ulicy Ceglanej, jak i na ulicy Medyków ma wstrzymane przyjęcia.
Po południu było już wiadomo, że powodem wprowadzonych obostrzeń jest pozytywny wynik testu na obecność koronawirusa, który został przeprowadzony u jednego z lekarzy. Od 6 marca przebywał na kwarantannie w domu. Mężczyzna został przewieziony do szpitala w Zawierciu.
Na oddział zakaźny szpitala w Zawierciu trafił pacjent w sile wieku, który prawdopodobnie miał kontakt z osobą przebywającą w Austrii. Mężczyzna czuje się dobrze, służby sanitarne ustalają teraz wszystkie osoby z otoczenia, z którymi miał kontakt w ostatnim czasie. Nakładają też decyzję ścisłej kwarantanny i pobierają próbki do badań.
To 12. przypadek zakażenia koronawirusem w województwie śląskim. 13. jest mężczyzna ze Strumienia, który trafił do szpitala w Cieszynie. Takie sceny można było zobaczyć przed wieloma urzędami w regionie. Większość placówek została już zamknięta. W Katowicach chwilę przed godziną 11 wejście do biura obsługi mieszkańców było już niemożliwe. Choć petenci nie wydają się w większości zadowoleni, to z samą decyzją się zgadzają.
Wydaje mi się, że bardzo dobra decyzja, no tylko że dosyć późno ta informacja była. Wiadomo, że sytuacja się bardzo rozwija szybko, więc ja akurat jechałem z Gliwic, więc informację przeczytałem o godzinie 10, wsiadłem do samochodu i przyjechałem tutaj. No i widzi pan co, zastałem drzwi zamknięte na 4 spusty.
I takie już pozostaną aż do odwołania. Dzisiaj prezydenci Katowic poinformowali, że urzędnicy będą obsługiwali mieszkańców, ale głównie przez telefon lub za pośrednictwem poczty elektronicznej.
Wszyscy będą odbierali telefony, ich wykazy będą upubliczniane w maksymalnie szeroki możliwy sposób. W trakcie tego kontaktu telefonicznego, w trakcie tej rozmowy będzie udzielana porada, co należy zrobić w danej sytuacji, czy można poczekać, czy należy na przykład napisać krótkie podanie i wysłać go mailem, czy nawet odręcznie Napisać parę zdań, zrobić zdjęcie telefonem komórkowym tej kartki i wysłać na adres mailowy pracownika.
Od wczoraj zamknięty jest urząd w Sosnowcu, a dzisiaj pierwsze ograniczenia wprowadziły Piekary Śląskie. Tamtejszy urząd na razie będzie otwarty, ale miasto prosi o przychodzenie do niego w ostateczności.
W przypadku spraw mniej ważnych zachęcamy do kontaktu telefonicznego, do kontaktu mailowego oraz do korzystania z platform elektronicznych administracji publicznej.
Została też uruchomiona infolinia, jednak znajdujący się tuż obok Urząd Stanu Cywilnego będzie działał normalnie. Tak samo jest w Tychach.
Od poniedziałku 16 marca przez 2 tygodnie, czyli do 27 marca Urząd Miasta Tychy będzie zamknięty dla petentów. Nie dla wszystkich, bo zdarzają się takie sytuacje jak w Urzędzie Stanu Cywilnego, że ten kontakt jest konieczny.
W wielu miastach pojawiają się już zapowiedzi, że tam, gdzie urzędy jeszcze nie zostały zamknięte, trzeba będzie to zrobić. Z kolei te już zamknięte być może będą musiały przerwę w normalnej pracy przedłużyć.
Od poniedziałku rzadziej kursować będzie komunikacja publiczna w metropolii. Wszystko w związku z pandemią koronawirusa. Decyzja zapadła na zgromadzeniu Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii.
W tej chwili sporo autobusów już jeździ pustych, tak więc możemy, wydaje się, że w tej sytuacji, ograniczając transport publiczny, troszeczkę zmniejszać ryzyko przenoszenia się wirusa, no ale również też nie ma takiej potrzeby, nie ma takiego oczekiwania mieszkańców. Spora część pasażerów to są właśnie młodzi ludzie, którzy w tej chwili są w domach.
W związku z tym od poniedziałku komunikacja miejska funkcjonować będzie tak jak w okresie ferii. Oznacza to, że część autobusów i tramwajów będzie kursowała według rozkładów jazdy ważnych w dni robocze nieszkolne. Inne będą jeździć jak w dni robocze, ale ze zmniejszeniem pojemności taboru. Niektóre linie zostaną zawieszone. To pierwszy krok, bo pojawiły się również głosy dotyczące całkowitego zawieszenia komunikacji publicznej.
W wielu krajach, które walczą z koronawirusem i są trochę gorszej nawet sytuacji niż my, już to zrobiono. Zamknięto granice, uszczelniono lotniska i między innymi wprowadza się zakaz komunikacji publicznej, czy to kolejowej, czy samochodowej, czy tramwajowej. Także myślę, że ograniczanie tej komunikacji, zwłaszcza że rzeczywiście dzisiaj tych pasażerów jest dużo mniej, dzieci i młodzież powinna zostać w domach, myślę, jest bardzo mocno uzasadnione.
Przypomnijmy, że już wcześniej zostały podjęte środki mające na celu ewentualne ograniczenie rozprzestrzeniania się wirusa. Od 12 marca kierowcy nie sprzedają biletów. Dostali także instrukcję, aby otwierać wszystkie drzwi w pojazdach i zatrzymywać się na wszystkich przystankach, również tych na żądanie. Dodatkowo ZTM zlecił operatorom mycie pojazdów ze szczególną dokładnością oraz dodatkowe dezynfekowanie automatów biletowych.
Kierowcy autobusów odgradzający się od pasażerów taśmami ostrzegawczymi czy automatyczne przyciski przy przejściach dla pieszych. Wszystko po to, by uniknąć zarażenia. W Tychach od czwartku nie działają dotykowe parkomaty.
Rezygnujemy ze stref płatnego parkowania w Tychach. Dokładnie chodzi oczywiście o pobieranie opłat w tych strefach. Do tej pory to obowiązywało, ale nie jesteśmy w stanie dezynfekować parkomatów cały czas. Dlatego podjęliśmy decyzję, że bezpieczniej dla mieszkańców będzie, jeśli nie będą dotykali parkomatów.
Zarząd Dróg Miejskich w Gliwicach też zwolnił mieszkańców z konieczności dotykania przycisków, tyle że tych przy przejściach dla pieszych.
W tej chwili piesi nie dotykają tych przycisków, czekają i włącza się dla nich zielone światło. To zielone światło zostało ustawione, powiedzmy, w takim trybie stałoczasowym. Kierowcy wiedzą, o co chodzi. Przedtem, kiedy ci piesi zgromadzili się, wówczas włączało się dla nich zielone światło. No w tej chwili i kierowcy trochę dłużej postoją, no i piesi też będą musieli zaczekać na zielone światło.
Na nietypowy sposób ochrony przed koronawirusem wpadli także kierowcy miejskich autobusów, którzy od reszty pasażerów odgrodzili się za pomocą taśmy ostrzegawczej.
To ma związek z zawieszeniem sprzedaży biletów w pojazdach. To było jedno z naszych zaleceń. Operatorzy na własną rękę podejmowali decyzję o wydzielaniu tych stref. W związku z tym, że tej sprzedaży w pojazdach już nie ma, mogli to zrobić. My podjęliśmy szybko decyzję odnośnie estetyki tej wydzielonej strefy.
Właściwie nie ma branży i firmy, która w jakiś sposób nie wprowadzałaby środków ostrożności. Niewykluczone, że z każdym dniem będzie ich coraz więcej. Nieobecność na mszy świętej nie będzie grzechem. Metropolita katowicki arcybiskup Wiktor Skworc zgodnie z sugestią Rady Stałej Konferencji Episkopatu Polski udzielił dyspensy od obowiązku uczestnictwa w niedzielnej Eucharystii.
Ta dyspensa będzie obowiązywać do 29 marca. Ona dotyczy osób starszych, osób z objawami jakichkolwiek infekcji, także dzieci, młodzieży, dorosłych, którzy dziećmi się opiekują, ale także i co ważne, tych wszystkich osób, które czują obawę przed zarażeniem. Szczególnie ten ostatni punkt oznacza, że decyzja o uczestnictwie w Eucharystii zostaje pozostawiona osądowi, rozeznaniu subiektywnemu konkretnego wiernego.
Czy możemy zatem mówić, że nie pójście na mszę jest w tej sytuacji grzechem?
Nie, absolutnie. Ta dyspensa oznacza, że nieobecność na niedzielnej Eucharystii nie jest grzechem.
Arcybiskup Skworc podjął także decyzję o odwołaniu spotkań grup modlitewnych i wszystkich innych nabożeństw poza mszą świętą. Zasugerował także, by Komunia Święta była przyjmowana do rąk. Dyspensy udzielili także biskupi pozostałych diecezji w województwie śląskim.